Siemaneczko, z tej strony Baz, ja witam was w kolejnym odcinku z Half-Life'a, kurwa, no nie, no nie mogę, no to ja mam jakiegoś downa ostatnio.
Nie.
Z Left 4 Dead 2, razem ze mną jest sierotka Marysia,
Jestem.
<laughs> która cały czas się okalecza. No my tutaj będziemy kontynuować.
Ej. Nie mów tak, bo to brzmi, jakbym się sam okaleczał.
No ale to tak bardziej, nie, to w sumie nie, krzywdził się, krzywdzi się.
No to też źle brzmi.
Uderza. Uderza, o, samo uderza.
Samo uderza.
Samouderzająca się Arianka. Ej, przepraszam, sierotka Marysia, pomyliłem się.
Nie, ja mam... O, co to? Geny trzeba robić?
Wczoraj się... Co?
Geny trzeba robić?
Ej, faktycznie. A patrz, co to jest za mapa.
Ej, to jest to miejsce!
Mhm.
No.
O kurde, to tu będzie walka na moście, obrona. To w jedynce to było. Przejebane. No co?
Ja chciałem.
First one. Everyone ready?
Ja idę do tamtego może.
Robię gena, robię gena! Dobra, nie ma mordulcy. Tylko nie możemy sobie trigena. O dobra, tylko jest trigen, o kurwa.
No właśnie.
A, bo tu horda. Czekaj, może mi się uda. Dobra, wszystkie geny zrobione. Uciekamy.
Dobra.
Uciekamy. Idę do bramy. O kurwa, pomóżcie. Pomóżcie. Pomóżcie! No nie!
Ty widzisz, gdzie ja jestem? O Boże, tu tank jest. Jezu, tu nie ma przejścia. Tu są dwa tanki!
No i mnie skampił, stunelował i w ogóle powiesił. Penetrum Morim jeszcze zrobił. Mam nadzieję, że umrzecie, bo chciałbym to <laughs> przejść. O.
O!
Biją cię.
Tak. Ładówka.
Spoko, potem jest trudniej.
No czy wy możecie... Czy on uniknął mojego kuźwa...
No właśnie, tak to czasem trochę wygląda. <laughs> Schowaj się w kiblu.
No właśnie nie można. Boże, oni leżą.
No. Pewnie charger, który mnie zabił.
O Boże.
Czy tak trzeba tą parafię zrobić jeszcze raz? Albo ja to sam zrobię. W sensie to chyba wystarczy tą ostatnią mapę przejść, tak mi się wydaje.
No.
Tą ostatnią to... A, umarłeś też. No dzięki, dzięki za poświęcenie, żebym mógł przejść.
Miło z waszej strony. Dobra, idziemy.
Nie podoba mi się.
Co ci się nie podoba? 3 geny zrobiliśmy. No to co poradzić, że był camper i tuneler?
<laughs> Jezus.
No nic nie zrobisz, no.
Za dużo DBD bazaltu.
No właśnie ostatnio w ogóle, nie? Od jakiegoś miesiąca.
No właśnie w ogóle <laughs> tak. Ale i tak za dużo.
I tak za dużo. Za dużo nam się... Kurwa, co jest? Za bardzo nam się wkręciło to DBD w pewnym momencie. Kurwa, co jest? Przecież wcześniej tu tylu nie było.
Bo wcześniej nie włączyłem generatorka.
No dobra, no ale ja tutaj włączyłem w tym samym czasie co ty.
Nie.
Tak. O kurwa, rzuca autami.
Get ready.
Łapcie.
Co łapcie? O!
Bombę. Ała. Kurwa, zawsze jak mnie tank uderzy, to ja się jakoś blokuję, kurwa. I ja nie mogę uciekać przed nim. Padł. Że ja też padnę.
Tak.
No ale mogą mnie nie bić, kurwa, jak ja się leczę.
O, apteczki tu są.
No padnę, no nie. No ja pierdolę, no co za gówno. Ten też padnie, bo...
O Jezus.
Ale jakiś czas na poleczenie się dajcie. Pajansy.
Chyba Francisowi w głowę przypieprzyłem.
Grabbing first aid.
Dobra. A wszystkie geny już, tak?
Tak.
Kurwa, ostatnio zrobiłem 2.
Ała.
Dzisiaj 1. Dobra, coś trzeba tu odpalić w ogóle. A, dobra, wiem już. Co jest?
Weapons here.
No i co?
No nie, no tu trzeba wejść górą.
Smoker.
Jakoś się szło.
Close.
Chyba. Nie, nie.
Ale gdzie ty chcesz iść?
No na most trzeba.
Tank gdzieś idzie.
Ła!
Au.
Zawsze musi ktoś odciągnąć kogoś, jak ja rzucę rurobombę. A one się nie łapią na to pikanie.
Wibruje.
No i co teraz? Halo? O, patrzcie, gdzie jest tank.
A windą?
Na dachu. A tu trzeba pewnie tym budynkiem jakoś wejść, albo tą windą, co tam wtedy była. Coś w tym guście, no. Została tu jeszcze apteczka. Została. O! Zostałem sam z tankiem!
Z tankiem?
No.
Kim jest tank?
No srank, kurwa, no.
Gdzie ty jesteś?
No mówię, że zostałem sam z tankiem.
Tam!
Got a weapon here. Reloading.
Dobra, ale tu zacznie się coś dziać, czy kurwa?
We can get
A, dobra. Jest, most został opuszczony.
No czyli nie trzeba było nic robić.
No, zaraz zobaczysz. Znaczy tutaj to może być ułatwione trochę albo coś.
Ktoś krzyczy.
No chodźcie, chodźcie.
almost out of here.
Teraz będzie rozpierdol. Generalnie.
A, i tak będziemy robić. Tak jak oni wtedy.
Nie, znaczy musimy tutaj... A czemu tam? O co chodzi z tym? O, trafiłem w kamień! Dostałem osiągnięcie. Trafiłem w kamień, który rzuca tank.
Ała.
Co my mamy tutaj zrobić? Ja już nie...
No bronić się.
No właśnie też mi się tak wydaje. Poleczyć.
Generator się zaświecił, czemu?
No właśnie o to mi chodzi bardziej. No i tam na dole umierają.
No ale jak na dół zejść?
No nie da się.
O Boże, wiesz, że tu trzy tanki idą. BuzzAlt.
Trzeba... No wiem.
BuzzAlt.
O kurwa, no właśnie mówiłem, że to jest... Zeskoczyłem na to. Aha, bo wy leżycie! O kurwa.
No tak.
Kto żem to zrobił?
Ponowne uruchomienie, jest. <laughs> Trzeba było zeskoczyć po prostu.
Ale ty nie żyjesz.
Zabij Billa, dostałem osiągnięcie. Aha, okej. Ja myślałem, że ja myślałem, że ja przeszedłem to, bo dostałem jakieś dwa osiągnięcia nawet. Myślałem, że się skończyli.
A, fajnie, fajnie.
No, milusio.
Oj.
Wypierdalać.
No. Czy ja połamałem sobie nogę?
First one. Everyone ready?
Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra. My tylko znowu ten.
Oj.
Get ready.
Dobra, uruchamiam kolejnego. Znaczy ostatni. Jokey, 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 jokey. Traf go! Traf go! Ja pierdolę.
Aha, tego Hunter ja.
Cover me.
Dobra. Fajnie.
Francis nie żyje. O Jezus, auto leci.
Molotov!
Dawaj, tu są te. Dobra, ale my chyba możemy już... O kurwa.
Co się dzieje?
Co jest grane, no? Kurwa, chodzić nie mogę. No, no zostaw mnie. No nie, no.
O Jezus. No to nara.
Ucinara.
O Jezus, co to jest?
Ja pierdolę. Ta końcówka to jest <clears throat>
No to tu spędzimy troszkę czasu.
sroga. Trzeba to zraszować może.
Out, people. Cut the horseshit, Francis.
W sensie...
They're defensible, Francis. Far as we know, zombie.
Ale jak właśnie ty chcesz to zraszować? Nie rozumiem.
Nie, no, że jak odpalimy... Kurwa.
Speak out.
Że jak odpalimy, to trzeba od razu iść, bo... A nie, bo to przecież... Dobra, nieważne. Ten most się sam opuszcza.
No właśnie.
Careful with these generators are gonna attract hordes.
No to dupa, to trzeba przetrwać jakoś. Chyba że powoli te generatory robić.
No nie, bo to hordę aktywuje i tak generatory.
No tak, no ale to i tak przyjdą, to przyjdą, nie?
No właśnie, no to lepiej mieć trzy zrobione i żeby przyszli niż jeden.
No ale potem, wiesz co, przykampi cię pod bramą i...
Get ready.
Co?
Let's do this.
Dobra, chodźmy pod most.
Incoming!
Chodźmy pod most! A, idziecie. Wiem, że tam zostaliście. Tutaj z pleców nam raczej nie powinny przyjść. Mam rurobombę jeszcze w sumie. O Jezus, tank do mnie idzie.
A tu nie można na górę.
No i znowu mnie jakiś blokuje coś, no kurwa mać, no. No nie, no przecież to jest śmieszne.
No kuźwa.
You're fine. Cover me.
Bra. Myk.
No tu jest hardcore naprawdę.
No, sieka jest. Najgorsze jest to, że dalej nie wiemy, co trzeba zrobić.
No tu się wspiąć.
I'm grabbing an assault rifle.
Nie, ale... Jak ten. Jak... O kurwa. Jak... No i znowu ja oczywiście, nie? No co, o co chodzi z tym genem? Faktycznie trzeba wyjść, czy co? Znaczy ja tam
No raczej tak, no bo co? Jak inaczej?
No ja tam ogarnąłem, tylko potem jak wrócić? Nie rozumiem tego po prostu. Kurwa, smoker go...
Jemu w język trzeba strzelać.
Też można chyba, no.
Tylko ja go się wtedy nie zabiję, tylko puści go.
No, puści.
Da się przez ścianę wziąć amunicję?
On tam stoi dalej.
Nie.
Ammo here.
No, to... Jokey, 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 jokey.
O! Muzyczka się włączyła.
Dobrze, że tu witche nie chodzą. Jeszcze. Do tego wszystkiego.
O Boże.
No gdzie jak on mnie trafił? O kurwa, gdzie ja spadłem?
On ma ochotę na dziadka po prostu.
A, tutaj. No trochę tak to wygląda.
To the bridge.
O, most! Idziemy.
Grenades here.
No, idziemy, idziemy.
Na górę niech oni też może wejdą.
No. Jeszcze nam to coś da.
To by było very handy. O, idzie Luis.
No Francis, chodź tu do góry. Dobra, włączam. Będą tam wchodzić.
No i Luis zszedł.
Ja pierdolę. Może tam na dole... Dobra, idę do tego.
Bitch, that generator's gone.
Generator przestał działać, tak, trzeba wyjść. Dobra, tu jest...
O Jezus! BuzzAlt!
Co?
Tu, tu, tu!
Gdzie?
No wiszę! <laughs> Ała!
A, wiś! Ja pierdolę. O, są na górze, dobra, ja idę. Jedę na dół. O, dostałem...
No i znowu spadłem!
Ja pierdolę, czy ty możesz ogarnąć dupę? Bo my tego nigdy nie przejdziemy. Co się stało? O nie, tank tu był, no chyba ich pojebało. No fajnie, że tu tank był nagle. Nie było tanka i nagle był.
Aha.
No fajnie. Aha. Dobra, to od nowa.
Jezu, tu jest 4!
No, <laughs> Muszę poczekać, aż one wejdą do... Chyba, że... Nie wiem jak to.
No to...
Na pewno trzeba wyjść, żeby ten generator włączyć. No.
Au!
No! No nie zamykaj drzwi.
To ty zamknąłeś, otworzyłem.
Nie, ja potem otworzyłem, znaczy zamknąłem.
O Boże.
Ta ilość tych tanków to trochę przesada jest.
No.
O Jezus. Ale to osłaniaj mnie, Luis, nie? Czy się będziesz patrzył?
Help back here.
Ze mną jest Luis.
No, Francis znaczy.
I'm grabbing this rifle. Incoming!
O Jezus, za wolno to...
O Boże, jest tutaj.
A chociaż. No idę. Wziąłem sobie inną broń. O, albo wezmę to.
Jak odpalić?
Co jest? Aha, ty robiłeś już. Dobra. Fajnie szybko ją przeładowuję.
O. Co to piszczy?
Nie wiem.
O Boże, tank. Wziął podłogę.
<laughs> Leży.
Dobra.
Ammo here.
Dobra, trzeba pełne skupienie teraz.
O Jezus.
Trzeba robić. Ty nie spadaj mi po prostu.
No ale ja myślałem, że tak się schodzi.
Hunter, Hunter, Hunter. Nie tak się schodzi z tej góry, tylko z niższego piętra. Charger.
Wow.
Ledwo co się poleczyłem. Miło.
Boomer gdzieś jest. No spadaj.
Weapon over here.
Przynajmniej tutaj zawsze jest wszędzie to samo, w tych samych miejscach.
Nie.
W sensie jakieś takie pilsy i takie pierdoły. Bronie są inne.
A, no to tak. O Boże. Rzuca.
Na mnie się... No chyba go pogrzało, że on mnie trafił.
Dobra, nie żyję.
Padł, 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 padł.
O.
Louis coś tam Francisa. No, otwieraj się, już powinno.
Jezu, Hunter, Hunter! Gdzie on jest?
On nie umarł.
No.
Kurwa, kolejny tank. Wiesz co, on atakuje tego, który najbardziej w niego napierdala, zauważyłem. Ej, ale trzy były teraz. Tam, charger. To kurwa, ileż miałem w niego napierdalać, żeby on zdechł. Już taka seria w niego poszła. O, zombie. Jest ten hunter, widzę go.
O, bridge.
Ten na dole czegoś nie ma, no, przy tych samochodach.
Nie, chyba.
Dobra, ja idę to od razu ojebać. Chociaż czekaj, poczekajmy aż te...
No to ja idę do generatorka. Oj.
Ty idziesz do generatorka? No dobra, to idź.
No pójdę, co sobie. O Boże, tanki dwa!
Nie, bo jak te tanki są tutaj, to lepiej tego...
Tam dwa tanki przyszły.
No ja tyle, ile mogę, to im obrażeń daję z tego karabinu, ale on się przegrzewa, jest koniec. O, zombie. I co, jesteś tam?
No idę robić.
I co jest?
No i teraz mnie zabili. To jest chyba poświęcenie, że ktoś się idzie poświęcić.
Aha!
Ku pamięci Ariana.
Ej, nie dostałem osiągnięcia za to. Aha, to chyba...
To ty byłeś tak blisko?
Czego?
No bo ty zostałeś jako ostatni i ty otworzyłeś to i że ciebie zabiło i to było, że ten.
Aha, bo mnie zabiło w momencie, w którym to ten, bo jak to osiągnięcie się nazywało?
Zabij Billa.
Nie, ale to, bo ja dostałem wtedy dwa.
To nie wiem.
A ty to co teraz zdobyłeś, to jak się nazywało?
A ja zdobyłem coś?
No tak!
Najwyższa ofiara.
Idę zobaczyć, czy ja to w ogóle mam.
Przetrwaj kampanię poświęcenia.
Bo ja tego nie dostałem. Dostałem! Ja to dostałem wtedy! Czyli to jest tak, że ten, kto poświęca się, ten dostaje osiągnięcie?
Oj.
What the fuck?
No chyba tak.
Trochę dziwne. Dobra, co tam kolejnego mamy? Bez litości. Ile to ma? Och, 5. A ja kojarzę to. Też. No dobra, no ale to już raczej w następnych odcinkach. A na ten moment tym śmiesznym końcem. Trzeba było tam od razu lecieć, chociaż jak te tanki były, no to był problem, bo jak ja wtedy zeskoczyłem i ten tank nagle był, no to on mnie zaraz załatwił. No to też było bez sensu. Trzeba było...
No tam też biegły tanki, ale ja ten naokoło poszedłem, żeby mnie nie widzieli.
Aha. Znaczy, bo to chyba trzeba było poczekać po prostu, aż tanki wejdą sobie na most i wtedy trzeba iść tam.
No, możliwe.
Tak mi się wydaje. No dobra, tym <laughs> akcentem optymistycznym, czyli udało nam się przejść, ale sieka była niezła. Akcentem zakończymy sobie odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszonka i Elo Elements!
Pa, pa!